Cześć, witajcie, tutaj Owca i
Fox.
dzisiaj będzie Super Golf odcinek jedenasty? Tak, jedenasty.
Tak, dokładnie.
Mapa gry Candyland.
I Candy z siedmiu odcinków temu.
No.
Dosłownie w trzecim odcinku był.
Chyba, nie wiadomo. Dobra, okej, lecimy. No tutaj łatwiutko, oczywiście pyk.
A ja bym nie powiedział, że takie łatwiutko.
No.
No właśnie.
Wykrakałeś.
A to ty wykrakałeś.
A tam cicho.
Ja powiedziałem, że no to, to nie takie łatwiutko pewnie. Powiedziałem, że to takie łatwiutkie.
A teraz będziemy nazywać odcinki nie, że po prostu numer odcinka, tylko jak będziemy jakieś wymyślać nazwy.
Dokładnie.
No nie, miał hole in one.
Jest!
Co za chłop!
Teraz się odbiło.
No, birdie.
No i teraz remis. dwa, jeden, jeden, dwa.
Ok, ok.
O kurde.
No, ja mam tutaj ładnie.
Nie.
Eagle.
Myślałem, że mnie wypchniesz.
Nie no.
No to mi pół sekundy, kurde. Ale szybko.
Mhm.
O Jezu, nie.
Super.
O! Czekać na ciebie?
Nie.
Jak tam chcesz?
No co za... No. Co się chichrasz?
Nieważne.
Ważne.
Jak ważne?
No szkur... O! O!
I, ja myślę, że jeszcze trafisz.
No co za niefart.
Dudu piar.
Fakt. Pyk.
Birdie.
Dobra.
Teraz robimy dosłownie speedruna, nie no, żartujemy. Po prostu już jesteśmy dobrzy w tą mgłę.
No trochę już w to gramy.
No i jeszcze poza odcinkami to o Jezus.
O kurde. To też na publicznych gramy.
Nie!
Dużo. I co zarabiamy. O co?
No musimy...
O kurde!
No to fajnie. No też przegrałem. Fajnie.
No nie krakaj.
Jak mam nie krakać?
Nie wiem.
Ptakiem nie jestem. I tak.
No jesteś lisem. W sumie animatronikiem.
Co prawda spalony, ale na Discordzie. No i ten, co wygrywa jednym.
Stary, ale jary. Jest! Tak dobry jestem w tą grę.
No wow.
No wow.
Albo No ten co... Fajnie. Dosłownie w tym samym momencie ruszyliśmy.
No szkur!
No nie, nie, galaretki!
O tak, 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 tak!
Za galaretki mocy. Nie, nie! No weź ty czekaj!
A co robię? Buraku jeden.
No to głupia galaretka!
Czemu obrażasz siebie?
Nie mogę sobie przyjść!
Sam, sam masz piłkę galaretkę.
No bo zrobiłem Candylanda na publicznym.
No właśnie, no to czemu ją wziąłeś? Czyli obrażasz siebie. Bo jesteś galaretką, kurde.
Ale jestem mini galaretką, ja jestem small bean. A to są big bean.
Ale nadal jesteś galaretką.
Dobra, Jezu.
No kurde. Za jajco.
O. Jajeczko.
Fuck.
No nie.
Chciałem cię wypchnąć, już tak celowałem, nie? Ale pomyślałem, że szczelisz i ja ten się wbiję gdzieś na start cofnę. Dobra. Okej, okay, jest dobrze, jest dobrze. Dobra. Jest okej.
O, czy będzie birdie? No oczywiście, że nie.
Nie! pięćdziesiąt trzeba było walnąć. Par.
Naprawdę, te, te gluty zatrzymują tak bardzo. No to już każdy wie, ile trzeba litnąć. Dziękuję, do widzenia.
No szkur!
Ten się znowu od dołka odbił. Pięknie.
Zepsuta ta gra.
Jak ty.
No nie jestem zepsuty, ja jestem w pełni zdrowy. Znaczy mam kaszelek. Dobra.
Znaczy tak, ja jestem robotem, ty jesteś jedzeniem.
Ej ty, igraj się ze słowami.
Więc nie moja wina. Ja myślałem, że jeszcze mnie wypchnie.
Co ja zrobiłem?
Jezu, za bocik.
No, jestem bocikiem.
Fuck.
H B D.
Nie no, chyba wygra chłop.
No. Dobra. Lecimy.
Okej.
Let's go.
Jest dobrze. O, ale fart!
O, o, o Jezu.
Hop, co zawał dostał.
Na granicy życia i śmierci.
Fakt.
O, o dobra.
<gasps> Nie, nie! O kurde! Screenshot!
Ten, ten, ten już chce się chwalić, kurde.
No co, ja zrobiłem tylko ten, kurde. No pyk.
O dobra, igla zrobił, już myślałem, że albatrosa.
No co? Zesrałbym się. A czy gdybym, gdybym, gdybym lepiej stał, w sensie odbił się bym od tego trójkąta, to bym miał ten, albatrosa. Dobra.
Ale mam jeszcze i tak szansę.
Okej.
O!
Co za chłop? Co za bot?
Ej, hole bym miał!
<gasps> Albatros!
Jest! Jezu, ja ledwo co bo zanocowałem. Ej, dosłownie, hole in one. Oho, fajnie, zaczyna się. Zaczyna się.
<gasps> Ale ładnie walłem! No i kurde.
Ej, jak równo żeśmy polecieli.
No i ładnie, par, kurde.
osiem sekund.
Ęż.
Czy to powiedziałeś hole in one?
Nie, powiedziałem ęż. No nie! O Jezu. Dobra, idź mi.
Trudne sprawy.
Chciałem, chciałem cię zepchnąć.
Ten to oczywiście. Zawsze musi być niemiły.
No tak. No i par.
Ale myślę, że mnie wypchnie.
Co ty? Po co? To by nic mi nie dało, szczerze. Oj, oj, ale mnie gonisz, nie?
No gonię cię. Ty, Iki.
No nie, no już dupa. Kurde.
Kurde.
Kurwa. No dziewięćdziesiąt takie ładne.
Kurde, bela, mortadela. No ty!
Danke.
Musiałeś mi na drodze stać, jak taki
No, musiałem.
już to jest żart.
No kurde. Za gówno.
Nie ma, że cię zepchnę, nie ma.
Miałem igl. Zapisa shit.
Ta igla, ha?
Dobra. Okej, okej, jest dobrze, jest dobrze. Spokojnie. Mamy spokój.
Nie, nie, proszę, ja nie chcę, ja nie chcę.
No. Nie! O, dziękuję, czekoladko.
Dobra. Nie. No już myślałem.
A w sumie mogłem cię zepchnąć, to by mi dużo dało.
Birdie.
No nie, no taką szansę.
No nie, no Birdie też ma. Okej, teraz tutaj nie mogę zrypać.
Mam szansę, mam szansę, ja mam szansę, mam jeszcze szansę, Mo- mogę to zrobić.
Nie mogę. Dobra. Jest, mam prosto!
No i chyba the end. Jeżeli jeszcze trafisz.
Dobra, jest. Par! Dobra, wygrałem jednym punktem.
Kurde, chciałem cię wypchnąć.
O kurde.
Dawaj rewanż.
No to...
Na mojej znienawidzonej mapie teraz.
Rewanż to zobaczymy. Może wieczorem w re... Wieczorem wleci rewanż, może.
Nie no, dawaj teraz.
Nie no, wieczorem, wieczorem, naprawdę. Trzeba trochę...
Czemu?
No, wieczorem. Zrobimy premierę rewanżu.
Jezus, dosłownie. Jak Tobiasz, kurde, robiący manhunt.
No co? No dobra, no to będzie koniec na dziś. Może dzisiaj w- wieczorem wleci może rewanż, więc pa pa.
Szykuj się.